Fajny perymetr mam teraz.
Czy jak widzisz całość, to jest okej, nie? Możesz tutaj stać.
No.
Ale to już silnik off i... Czekamy.
Kurwa.
Dwójka za nami strzela.
Nie. Wow. Gdzieś to?
Co się stało?
Mhm.
Dostał dwa bezpośrednie z Shipunowa.
To poleciało.
Boli.
Hmm.
Dwójka. Tym samym... Ku- Znowu ten koleś wybiegł. Widzę go. Genek, będziesz go widzieć. Drugi kontakt. Wyciąga... Kurwa, to był RPG. Dobra, tamtego zdjąłeś. Widzisz go? 1 8 8. Stoi się nas patrzy. Pięknie dostał. Dobra, zdjęty. Jeszcze jeden. Czymś biegnie.
Ilia skacze.
Mhm, dobra. Nie, biegnie dalej.
Ja mam wrażenie, że my jako kawaleria rozpieprzymy im wszystko, a piechota przyjdzie na gotowe.
Luka, ubezpieczajcie nawet zaporowym e, Ilię.
Pięknie dostał. Ale się kurwa położył.
Jak oni przeskoczą, również podciągajcie za nimi.
Ja pierdolę. Piechota.
Bardzo niecelnie RPG-ami strzela. Już dwa przeleciały nad głowami.
Potwierdzam.
Przyjąłem.
Strzelają się.
E, podaj mi tylko waszą dokładną pozycję.